Sal do salwy honorowej. Wstrzyma. Ładuj. Salwą. Patrz. Ładuj. Salwą. Patrz. Ładuj. Salwą. Patrz. Zabezpiecz. Broń.
Nie.
Na pas. Broń.
Gdy padnie pierwszy strzał jak w ręku Boga złoty grom. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, za każdy kamień twój, stolico damy krew. Warszawskie dzieci, pójdziemy w bój, gdy padnie rozkaz twój, poniesie wroga krew.
Nie czas dzisiaj i nie ma takiej potrzeby, ażeby powtarzać w nieskończoność, że walczyliśmy bardzo słabo uzbrojeni, z kilkukrotnie przeważającą siłą wroga, uzbrojoną w armaty, czołgi i samoloty. Wszyscy to już dawno znają. Ale dzisiejszy dzień, dzień naszej rocznicy, pragniemy godnie uczcić, chociażby uczestnictwem przed tym pomnikiem. Pragnę tu obudzić swoją pamięć. Młodzieńczy zapał, młodzieńcze lata, młodzieńcze dusze i młodzieńcze serca oddane ojczyźnie, to my, dzieci Warszawy. Pierwszy sierpień, dzień krwawy, powstał naród Warszawy, by stolicę wyzwolić z hitlerowskiej okupacji.